Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnym materiale związanym z World of Warships. Jak widzicie, będzie to recenzja nowego okrętu premium, czyli radzieckiego lekkiego krążownika Smolensk, to jest tier 10. To jest efekt reworku kanału, także nie będzie już gameplayu w takiej formie, w jakiej do tej pory to oglądaliście. Będą po prostu pojawiały się tego typu recenzje i będą one dotyczyły przeważnie nowych okrętów, jakie wejdą do gry. I mam nadzieję, że i Wam się to spodoba, i osobom, które oceniają jakość wykonania tego wszystkiego, także będę mógł może Wam jeden taki okręt rozdać. Także miejmy nadzieję, że format Wam się spodoba. Zachęcam Was bardzo do komentowania tego. Jeżeli macie swoje przemyślenia, to dajcie znać. To jest taka wersja beta tego wszystkiego. Mam nadzieję, że troszeczkę to jeszcze usprawnię, ulepszę, uładnię i będzie ok. Także recenzja smoleńska, moi drodzy, czas zacząć. Jeżeli chodzi o parametry wszystkiego okrętu, to one będą Wam podawane z tym buildem, który właśnie tutaj widzicie na ekranie. Pokażę Wam jeszcze oczywiście moduły i sygnały, jakie mam założone. Zapobiegawcze utrzymanie, cel priorytetowy, adrenalina, nadzorca, zaawansowany trening artyleryjski, IFH i kamuflaż. Oraz teraz pokażę Wam jeszcze to, jakie mam moduły. No akurat tutaj pokazały się to, jakie mam flagi założone, ale szansa na pożar w tej chwili wynosi u mnie 8% i jak widzicie, jest ona podbita przez dwie flagi, które dają po 0,5% przy kalibrze takim, jaki tutaj posiadamy, a Smoleńsk ma kaliber 130 mm, więc również dlatego łapie się na poprawę zasięgu artylerii głównej, jeżeli ma założony AFT. Poprawiona pelotka, detonację, zmniejszenie czasu trwania pożarów, zwiększenie ilości HP przywracanej przez naprawkę, no i przyspieszenie przeładowania materiałów eksploatacyjnych. Zostaje nam jeszcze jedna możliwość, można dać prędkość, ale to niekoniecznie, można dać coś też innego. A tak następująco się prezentują tutaj moduły. Zasięg ognia w tej chwili u mnie to jest 16,6. Można go jeszcze wydłużyć. Tutaj na szóstym slocie można wziąć sobie zamiast modułu na przeładowanie, które w tej chwili wynosi nam tutaj 4 sekundy. Można tutaj założyć zasięg i będzie on tam w okolicach 19-18,5 km. Kamo na slocie piątym, na slocie czwartym ulepszenie pozwalające szybciej osiągnąć prędkość maksymalną, trójka pelotka, dwójka kontrola uszkodzeń, czyli mniej pożarów, mniejsza szansa na pożar, no i na pierwszym slocie wydłużenie żywotności artylerii i torped. Także to są parametry i ustawienia mojego okrętu, które Wam tutaj zaraz przytoczę. Już Wam pokazuję, jak ten okręt się sprawuje tutaj pod względem liczb.
No trochę za daleko poleciało. Zasięg ognia to jest, moi drodzy, tutaj 16,6 km. Tak jak wspomniałem, z AFT, ale bez modułu. Przeładowanie to 4 sekundy, szansa na pożar 8%, przy czym modyfikacja, bo mamy IFH, czyli spada. Rośnie nam o procent, mamy dwie szmatki, więc jest wypadkowa tych wszystkich tam zmiennych to jest 8%. Penetracja 28 mm to jest penetracja pocisków odłamkowo burzących. Prędkość wylotowa pocisków i obeków i bepanców wynosi 950 metrów na sekundę. Rozrzut to jest 139 metrów. Kolejne parametry to torpedy. Zasięg torped to jest 8 km. Przeładowanie trwa 131 sekund. Maksymalny damage, podkreślam maksymalny, tutaj wchodzą oczywiście wszystkie zmienne obrony torpedowe i inne pierdoły. Maksymalny damage to jest 14 400, a wykrywalność torped to jest kilometr 200. Okręt dosyć szybki, 35 węzłów osiąga, no ale niestety ze skręcaniem jest troszeczkę gorzej, 750 metrów to dosyć sporo. Czas przestawienia steru 8,3, więc zwrotność nie jest mocną stroną, ale jest dosyć szybki, więc to tutaj troszeczkę nam to rekompensuje. 10 km wykrywalność z powierzchni, 6 km wykrywalność z powietrza. Po wystrzale w dymie to jest 5,9, czyli tak pośrednio między tym, na co cierpi Kutuzow, tam jest około 7, jeśli nie więcej. Nie mam, więc nie wiem. A brytyjskie krążowniki mają około 5,2, 5,3, więc jest tak ten Smoleńsk po środku, jeżeli chodzi o wykrywalność po wystrzale z dział głównej baterii w dymie. Tutaj macie wykres pokazujący penetrację pocisków przeciwpancernych Smoleńska w zależności od dystansu, na jakim znajduje się cel. No i tak przy 2 km penetracja wynosi niemal 200 mm, to jest dokładnie 199 mm. Na zasięgu takim, no powiedzmy docelowym, około 11-12 km to będzie coś w granicach 80 mm, a przy zasięgu maksymalnym w takiej konfiguracji, jak Wam pokazuję, czyli te 16,6, to jest około 47 mm. Tam mogą się jakieś drobne zmiany wkraść, jeżeli zmniejszymy sobie ten zasięg lub zwiększymy. Ja mówię tutaj około 16-17 km to jest 47 mm. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o pepance. Dostępne materiały eksploatacyjne, na okręcie mamy ich kilka. Grupa naprawcza, która trwa 28 sekund, przywraca nam 194 punkty na sekundę, przeładowanie 76 sekund, 4 ładunki z nadzorcą, jak widzieliście, i sprzęt premium. Wytwornica dymu. Tutaj już nie jest tak kolorowo, czas przeładowania wynosi tutaj 152 sekundy, czyli dosyć długo. Liczebność sprzętu eksploatacyjnego 3 sztuki, moi drodzy, więc gdybyśmy nie mieli materiału eksploatacyjnego w wersji premium plus nadzorcę, to mielibyśmy tylko jeden dym na pokładzie, więc robi się troszeczkę biednie. Zasłona utrzymuje się niemal 90 sekund, to jest dokładnie 89. Rozstawiana jest przez sekund 20, także spokojnie można z maksymalnej prędkości wyhamować.
Okręt wyposażony może być również w hydro. Wykrywa nam torpedy na 3,5 km, okręty na 5, trwa przez 100 sekund, przeładowuje się 114. No i w tej samej konfiguracji, czyli z nadzorcą i materiałem premium mamy 4 sztuki lub możemy w tym miejscu założyć sobie pelotkę, której będziemy mieli też 4 sztuki. Jak widzicie, uszkodzenia na sekundę zadawane przez obronę przeciwlotniczą rosną o 50% i na sekundę w promieniu eksplozji rosną nam o 300%. To trwa nam 40 sekund, więc dosyć długo. Przeładowuje się niezbyt długo, a już 76 sekund to nie jest dużo. I to jest tyle, jeżeli chodzi o parametry. Teraz, moi drodzy, zostaje nam do omówienia gameplay i porównanie okrętu z tym, co mamy w tej chwili dostępne w grze. Otóż stwierdziłem, że jedynym sensownym okrętem, z którym warto by ten okręt porównywać, jest Minotaur, bo w zasadzie technika gry na tym okręcie i na Minotaurze to jest to samo. Tutaj nic nie trzeba zmieniać, jeżeli gracie dobrze na Minotaurze z dymem, to będziecie mieli po prostu to samo, tylko że z troszeczkę gorszą penetracją pocisków przeciwpancernych, ale za to z obekami, więc coś takiego jak Belfast na siódemce w porównaniu do Fidżi. Oczywiście pod radziecką flagą. Także jeżeli chodzi o porównanie tych okrętów, no to Minotaur ma 10 000 HP więcej. Tutaj salwa to jest 16 pocisków co 4 sekundy. Na Minotaurze to jest 10 pocisków co 2,8. Oczywiście tu mamy do wyboru obeki jeszcze, także troszeczkę nam to nieraz ratuje skórę, bo nie musimy się od wszystkiego odbijać. Zasięg ognia tutaj w tej konfiguracji, która jest pokazana Wam, ma 16,6 km. Na Minotaurze, tym, którego ja używam, to jest 15,8. Wykrywalność tutaj Smoleńsk troszeczkę większa, bo 10 km, Minotaur ma 9,1. Torped Minotaur ma 8 na burtę, osiągają prędkość 62 węzłów. Tutaj mamy 5 torped w pojedynczej wyrzutni, 60 węzłów te torpedy sobie pływają. No i zasłona dymna, moi drodzy, czyli to, co jest w zasadzie specjalnością tych okrętów. Na Minotaurze trwało nas to 13 sekund, więc całkiem długo w porównaniu z 90 sekundami tutaj, także to jest 23 sekundy różnicy niemal. To jest dużo. Przy przeładowaniu rzędu 2,8 czy 4 sekundy nawet na Smoleńsku, 30 sekund to jest sporo strzelania. Czas przeładowania jest też na niekorzyść Smoleńska, bo tutaj ten reload trwa 152 sekundy. Na Minotaurze to jest 20 niemal sekund mniej, to jest dokładnie 136,8. Oczywiście wam podaję parametry mojego Minotaura, więc z kapitanem, z modułami, z perkami i innymi pierdołami. No i rzecz chyba najbardziej tutaj różniąca te okręty, czyli naprawka. Na Smoleńsku, jak wspominałem, trwa ona 28 sekund i przywraca nam 194 punkty na sekundę. Jeżeli chodzi o Minotaura, to mamy tą naprawkę troszeczkę mocniejszą, bo ona nam przywraca 1040 niemalże punktów na sekundę. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam w tej chwili tutaj podwójna muzyka, bo zaraz to wyłączę. Nagrywam ten materiał już trzeci raz, bo dwa razy mi się nie udało, ktoś mi przeszkodził i chyba już kolejnej próby podejmował dzisiaj nie będę, także mam nadzieję, że Wam to przez tą chwilę nie przeszkadzało.
O, teraz powinno być lepiej, będzie słychać tylko dźwięk z gry już bez muzyki, bez podkładu. Więc tak, Wargaming stwierdził, że Belfast, który ma obeki i strzela z dymu, jest OP, Belfast jest ze sprzedaży wycofany. Wargaming stwierdził również, że Kutuzow, który ma dym i strzela obekami z niego, jest OP, jest ze sprzedaży wycofany. No i teraz Wargaming nam stwierdza, że wprowadzenie Smoleńska do gry nie będzie ten okręt OP. Jeszcze na dosłownie godziny przed nagraniem tego materiału pytałem Suboktawiana, czy Smoleńsk dostanie jakieś nerfy. Nie ze względu na to, że jest za mocny, bo to jest, jak dla mnie, dla gracza, który dobrze się czuje na krążownikach z dymem, to jest po prostu pewnik. Ten okręt ma u mnie 10 na 10, jest OP i koniec. Ale pytałem go dlatego, że po prostu chciałbym, żeby ta recenzja, do której się tutaj przykładam, do której podchodzę już trzeci raz, żeby to jakoś sensownie nagrać, żeby to się dało słuchać, żeby ona była jak najdłużej aktualna, bo może być tak, że Smoleńsk dostanie w następnym patchu nerfa, no i cała moja robota psu pod ogon, bo się okaże, że parametry się pozmieniały, ale Suboktawian powiedział mi, że jeżeli Smoleńsk będzie wykazywał cechy, które by wskazywały na to, że potrzebuje nerfa, to go dostanie, ale póki co takich przesłanek nie ma, więc Wargaming twierdzi, że okręt jest zbalansowany. Dla mnie jest OP, bezdyskusyjnie, no ale ja wiem, jak takimi okrętami grać, więc to też jest inna sprawa. Jak widzieliście, tutaj była drobna utarczka z dwoma niszczycielami. Można wypróbować tutaj strzelać do nich z pocisków przeciwpancernych, ale obeki też sobie dosyć sprawnie z nimi poradziły. Mając hydro, moglibyśmy takiego DDK na blisko troszeczkę bardziej mordować, czy jeżeli próbowałby on do nas podpłynąć, to też miałby problem, bo to hydro miało zasięg 5 km, jeżeli chodzi o wykrywanie okrętów. Także tutaj okręt radzi sobie dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o porównywanie kolejne do Minotaura, to wydaje mi się, że powiem tak, że Minotaur ma pancerz z herbaty, a tutaj ta herbata jest w torebkach, więc troszeczkę ten pancerz jest mocniejszy. Na te bitwy, które nim rozegrałem, nie miałem jakoś tam szczególnych odczuć tego typu, że schodzi na salwę. Wręcz przeciwnie. Grając nawet przeciwko Smoleńskowi jakimiś tam pancernikami czy Stalingradem, bo właśnie Stalingrada specjalnie wyciągałem z portu, żeby ludzi na Smoleńskach dręczyć, dzięki radarowi na 12 km i celnym działom, no to ten okręt bardzo rzadko, no w zasadzie nie miałem takiego przypadku, żeby zszedł na salwę. Zawsze jakoś przeżyje, trochę wytrzyma, trochę się podreperuje, zadymi i dalej plumka, więc to jest też problematyczne. Dla przeciwnika oczywiście. Przy dużym zasięgu ta celność jest bardzo wysoka, jak widzicie, te pociski latają ładnie skupione. Do tego jeszcze wysoka prędkość wylotowa, więc trajektoria też nie jest jakaś tam kosmiczna, co z jednej strony jest plusem, bo łatwo nam trafić i możemy sobie ten zasięg jeszcze podbić, bo nie będzie wtedy takich wielkich wyprzedzeń trzeba dawać jak na przykład na Worcesterze. No Minotaur też ma gorszą trajektorię, bo trzeba to wyprzedzanie dawać spore, ale tu pociski latają szybko dosyć na tym Smoleńsku i nie trzeba tych wyprzedzeń dawać dużych. Także jeżeli chcecie mieć 19 km, to ładujecie mu AFT i na szóstym slocie moduł na zasięg.
Ale ja uważam, że zasięg rzędu 16 ponad i pół kilometra to jest wystarczająca odległość. Przy takim dystansie mamy pewność, że będziemy praktycznie zawsze trafiać. No chyba tak jak że w moim przypadku nie jesteśmy z okrętem ograni i czasami się zdarza po prostu nie móc wstrzelić w okręt. Ale wydaje mi się, że dla osób, które, tak jak już wspominałem, czują się dobrze na okrętach z dymem, grają się dobrze na linii brytyjskiej. Oczywiście nie mówię tu o krążownikach tieru 7-8, bo to w zasadzie w porównaniu z Minotaurem czy Neptunem to są pancerniki, one są niesamowicie wytrzymałe. Mówię to do osób, które czują się fajnie na dziewiątce, na dziesiątce. Smoleńsk będzie jak znalazł, jeżeli tam macie opracowany system, jak grać, żeby ustawić się odpowiednio i z tego dymu korzystać sobie swobodnie bez afery, no to Smoleńsk będzie dla Was dobrym wyborem. Jak widzicie, damage drukuje się dosyć szybko, tych pożarów może nie jest jakaś fenomenalnie dużo, no ale jednak 8% po tych wszystkich modyfikatorach, mając do dyspozycji 16 pocisków, co 4 sekundy można trochę tych pożarów wzniecać, także to jest kwestia RNG, czy polosuję wam te pożary, czy nie, ale wydaje mi się, że w ostateczności można przerzucić na Pepance, tak jak wam wspominałem, w okolicach 12 km penetracja tych pocisków to jest 80, 11 km to jest 84 mm, więc część pancerzy przebijemy na 2 km 200 mm. No powiem, że jeszcze... O, burza. Jeszcze nie miałem takiego momentu, żeby podejść do kogoś na 2 km, no ale mamy tu jeszcze torpedy, które raczej by nam skórę uratowały. To jest 5 torped o damage'u ponad 14 tysięcy maksymalnie, więc wydaje mi się, że też mogą spore kuku zrobić. Czy ten okręt warto kupować i czy na przykład nie lepiej sobie wziąć Yoshino? Tutaj pojawiały się takie pytania. Jeżeli macie Zao i macie Minotaura, to sobie odpowiedzcie, który z tych okrętów wolicie. Jeżeli Zao, to bierzcie Yoshino, bo to jest coś podobnego, tylko z większym kalibrem. A jeżeli lubicie Minotaura, to bez zastanowienia bierzcie Smoleńska. Chyba że macie już, no to Smoleńsk bierzcie w ciemno, bo ten okręt jest OP. Jeżeli wiecie, jak nim grać, potrafi sprawić mnóstwo frajdy, jest niezwykle irytujący dla przeciwnika, a ja takie okręty bardzo lubię, bo lubię dokuczać przeciwnikom, lubię, kiedy się irytują, że coś do nich strzela, nie mogą oddać. No i to jest akurat dobra sprawa w tym okręcie. No i powolutku będziemy się zbliżać tutaj do końca tego materiału. Także gdybym miał wystawić temu okrętowi jakąś konkretną ocenę w jakiejś skali, 10 na 10 na przykład, no to bezdyskusyjnie dycha. Okręt szybki, średnio zwrotny, tych dymków nie jest dużo i długo się przeładowują, ale jako tako tam się utrzymują. Te 90 sekund jednak przy przeładowaniu 4 sekundy pozwala nam troszeczkę postrzelać, także nie jest źle. Penetracja tych pocisków naukowo-burzących z IFHE jest fajna, bez tego, no słyszałem, że trzeba się trochę naplumkać z tych dział, żeby coś zrobić. Szansa na pożar rośnie nieznacznie, ale no jak wiadomo, szykuje się powolutku nerf do IFHE, więc trzeba się nacieszyć tym, póki jest.
No i w zasadzie to już chyba powiedziałem Wam wszystko, co o tym okręcie można powiedzieć. Dla mnie OP, miejmy nadzieję, że nie dostanie nerfów i ta recenzja nie straci na aktualności. Jeżeli coś się zmieni, to na pewno dostaniemy o tym powiadomieni, chociaż no, miejmy nadzieję, że nie. No i cóż, czekamy tylko na zakończenie nagrywania. To już chyba będzie lada moment, także z mojej strony to jest wszystko. Przepraszam za ewentualne usterki tutaj w trakcie nagrywania. Mówię, to jest wersja beta nowych recenzji, także do usłyszenia i na razie.